Pozdro z K R L D, dzień czwarty. Dzisiaj zwiedzamy Pjongjang. Już się nie ruszamy z, z tego miasta. A dzisiaj będzie zwiedzanie najważniejszych zabytków w mieście, tam, w tym także odwiedziny pod pomnikiem Mansudae, czyli pomnikiem przywódców koreańskich. Oraz pójdziemy na festiwal filmowy, który dzisiaj zostanie otwarty w Pjongjangu. Jest to Międzynarodowy Festiwal Filmowy, całkiem spora impreza. Puszczane są zagraniczne filmy w Pjongjangu i udamy się na ceremonię otwarcia. Jesteśmy teraz na śniadanku w restauracji na trzecim piętrze hotelu Koryo. To jest bardzo ładna restauracja. Podają tutaj taki koreański, tradycyjny koreański posiłek. No i oczywiście kimchi na śniadanie, jakby mogło być inaczej. No to zaczynamy kolejny długi dzień. Kawka na dzień dobry.
훈련장에 나선 병사는 단숨이란 말을 사랑해. 걸음마다 그 말 울리며 펄펄 나는 영민 기운에 산을 넘어도 단숨이 강을 건너도 단숨이 번개같이 불이 부쩍 단숨이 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 단숨이
Znajdujemy się teraz pod pomnikiem Mansudae, na wzgórzu Mansudae, skąd rozpościera się piękny widok na Pjongjang. Jest bardzo ładna panorama. Pomnik przywódców prezydenta Kim Il-sunga i generała Kim Jong-ila to jedno z najważniejszych miejsc dla Koreańczyków. Przychodzą tutaj składać hołd swoim przywódcom. E, turyści z zagranicy także przychodzą tutaj zawsze i składają kwiaty pod pomnikiem przywódców, następnie e, kłaniają się. Jest to miejsce bardzo ważne dla Koreańczyków. Przychodzą tutaj właśnie w czasie różnych świąt, e, składają kwiaty. W ogóle obok jest bardzo ładny park, więc po prostu przychodzą tutaj także spędzać czas z rodzinami. Tutaj koreańska para młoda w pięknej białej sukni i garniturze. Congratulations!
Thank you.
Very beautiful.
를 나는 매들도 푸른 파도 헤치는 해병도 단숨이란 이 말 울리며 멸족의 투지 기운에 타격 목표도 단숨에 적한 도립도 단숨에 번개같이 불이 번쩍 단숨에 단숨에 단숨에.
Musimy kupić jakąś kartę SIM za sto osiemdziesiąt euro ze stoma megabajtami internetu, ale niestety Facebook jest zablokowany z powodu obecnej sytuacji geopolitycznej. No dobra, to jesteśmy na placu Kim Il-sunga, więc zaczynamy zwiedzanie Pjongjangu. Największy plac w Korei. Tutaj odbywają się wszystkie parady wojskowe. Ogromny. Po drugiej stronie placu, za rzeką Taedonggang, znajduje się wieża Idei Juche. Sztuki Korei. Tak. A, Muzeum Sztuki Korei, dobra.
To jest o, państwo. To jest o, Ministerstwo Spraw Zagranicznych. A, tak. Ministerstwo Rolnictwa. Tak. A, bardzo dobrze.
Nie.
To jest Ministerstwo Spraw Zagranicznych, a tu Ministerstwo Rolnictwa.
No proszę. Hmm.
O, jaki kraj?
Wszystko wiesz.
Tak, to co to jest za budynek? Za budynek o... 저게 무슨 건물이지?
Teraz idziemy do księgarni. Blisko placu Kim Il-sunga jest księgarnia obcojęzyczna, gdzie można zakupić różne ciekawe pozycje. Dużo, dużo fajnych pamiątek. Idziemy sobie ulicą, taki spacerek. Dzisiaj piękna pogoda, prawda? Tutaj jest sklep. Sprzedają, co sprzedają? Warzywa sprzedają. O. Po drugiej stronie widać Koreańczyków, którzy czekają na autobus. Są też i kioski. Dużo ostatnio jest kiosków. O, tutaj mamy plakat naszego festiwalu filmowego, na który idziemy.
Międzynarodowy, Międzynarodowy Pyongyang Międzynarodowy Filmowy Festiwal. Pyongyang, Pyongyangu, numerowego Pyongyangu, numeru jeden, numeru dwa.
A tam jest dom towarowy.
Duży ruch na ulicy. Jesteśmy teraz w Muzeum Wojny Koreańskiej, czyli zwycięskim e, wojny o wyzwolenie ojczyzny. To zostało przerobione, odrestaurowane kilka lat temu. Teraz dodali tutaj fajne takie okopy w parku. Jest nowy budynek muzeum. Bardzo fajnie to zrobili. Jest a, główny monument, monument zwycięstwa. Gigantyczny pomnik, a za nim jest nowe muzeum. A teraz idziemy do U S S Pueblo, czyli amerykańskiego statku szpiegowskiego.
상 밑단에 하얀 댓글에 위대한 연대의 경의를 드리다라는 김정은 원수님 친필을 모셨습니다.
Napisane, napisane wielkie ukłaniego to towarzysza Kim Jong-una. Tak.
To jest nowy budynek muzeum. To są pionia, to jest pjongjański makaron na zimno.
Gryczany makaron.
Tak, gryczany makaron.
Bardzo zdrowy.
Chyba kaczka.
Ja mam jeszcze prośbę do naszej przewodniczki taką.
Smacznego.
Smacznego.
Mm.
Bardzo.
한 번
To jeszcze rzepa.
Ja, dziady, ja cześć.
어, 김치 하나 좀 해주십시오. 김치 빼주셨습니다. Chicken, egg, cucumber, radish.
Aha. Egg.
So you mix like this with your chopsticks. Mix.
Mm.
It's quite long enough. So if it's quite long, you can cut it with your tongue.
A.
Co to znaczy?
Żeby obcinać z, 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 z tym ząbami.
But please don't cut it, because when you cut it, you can have short life.
Że nie można ciąć, bo się linie życia przetnie, tak?
We eat this noodle for the long life. So after your long noodle, you can live ten years longer life.
Mm.